Dziś chcę porozmawiać z Tobą o tym dziwnym wrażeniu, które czasem mamy, kiedy wchodzimy do domu. Kiedy rozglądamy się i czujemy, że wszystkie przedmioty wyglądają tanio, bez waloru. Nawet jeśli wiemy, że dbaliśmy o wszystko, że wybieraliśmy z cuidado, że się staraliśmy. I pozwól, że powiem Ci coś od razu na początku. To absolutnie nie ma nic wspólnego z pieniędzmi. Nie ma nic wspólnego z drogimi produktami, znanymi markami ani ekskluzywnymi meblami. To ma związek z błędnymi wyborami. Wyborami wizualnymi, emocjonalnymi i funkcjonalnymi, które podejmujemy, nawet tego nie zauważając. Bo elegancki dom to nie jest drogi dom. To dom, który otula, który sprawia, że czujesz się w nim dobrze, który przekazuje troskę, intencję i harmonię. Czasem to, co wizualnie zubaża wnętrze, wcale nie jest brakiem pieniędzy, ale nadmiarem informacji, brakiem spójności albo przedmiotami, które do siebie nie pasują. To drobne, ciche szczegóły, które powoli odbierają domowi wartość i sprawiają, że wszystko wygląda na przypadkowe, zmęczone albo pozbawione tożsamości. I właśnie o tym chcę dziś z Tobą porozmawiać. O rzeczach, które sprawiają, że dom wygląda na mało wartościowy. I przede wszystkim o tym, jak to naprawić dzięki bardziej świadomym wyborom, bez remontu i bez dużych wydatków. Jeśli chcesz, aby Twój dom wyglądał bardziej elegancko, lekko i przytulnie, zostań ze mną do końca, bo kilka prostych zmian potrafi odmienić wszystko. A zanim przejdziemy dalej, jeśli jesteś tu nowy, bardzo mi miło. Jestem Marieta Fernandes. I to jest kanał DecorCasa. Tutaj znajdziesz praktyczne, realne wskazówki, jak utrzymać swój dom wygodnym, przytulnym i czystym. Domem, który działa na co dzień, a jednocześnie ma w sobie lekkość, piękno i intencje. Mówimy tu o organizacji, o wyborach, które podnoszą wartość wnętrza, o tym, jak sprawić, by dom był przyjemniejszy. Bez remontu, bez przesady i bez wydawania więcej, niż trzeba. Bo dom to nie tylko scenografia. Dom to miejsce, w którym odpoczywamy, w którym czujemy się bezpiecznie, w którym toczy się życie. Więc jeśli lubisz tego typu treści, zostań tutaj ze mną, bo dzisiejszy film naprawdę pomoże Ci spojrzeć na Twój dom zupełnie inaczej. To teraz przejdźmy do tych elementów, które odbierają elegancję Twojemu domowi. Zbyt widoczne sztuczne kwiaty. Sztuczne kwiaty same w sobie nie są problemem.
Problem pojawia się wtedy, gdy stają się zbyt widoczne i próbują zastąpić coś, co powinno wnieść do domu życie. Kiedy wchodzimy do pomieszczenia i widzimy sztuczne kwiaty na pierwszym planie, zostaje wrażenie czegoś zastygłego, sztucznego, pozbawionego odnowy. One nie podążają za czasem, nie zmieniają się, nie oddychają razem z domem, a to odbiera przestrzeni trochę ciepła i przytulności. Przytulny dom przekazuje troskę, obecność, intencję. A naturalne elementy bardzo pomagają w budowaniu takiego odczucia. Jak możesz to zmienić? Wybierając kwiaty naturalne, nawet te najprostsze. Kwiaty sezonowe, te łatwo dostępne i niedrogie. One odnawiają energię domu, wnoszą ruch, wnoszą życie. Jeśli nie masz czasu albo nie lubisz pielęgnacji roślin, wybierz gatunki mało wymagające. Rośliny, które potrzebują niewiele wody, dobrze odnajdują się we wnętrzach i nie wymagają dużej uwagi. Nawet zielona gałązka, ładny liść czy prosty wazon potrafią całkowicie zmienić atmosferę przestrzeni. A jeśli w pewnym momencie wolisz, żeby nie było tam nic, to też jest w porządku. Czasem mniej informacji wizualnej to dokładnie to, czego dom potrzebuje, by wyglądał bardziej elegancko i bardziej przytulnie. Kolejny punkt. Pojemniki po lodach i inne opakowania widoczne a vista. Samo ponowne wykorzystanie nie jest błędem. Wręcz przeciwnie. Problem zaczyna się wtedy, gdy te pojemniki i opakowania pozostają na widoku, stając się częścią dekoracji, bez żadnej intencji. Pudełka po lodach, margarynie, twarożku. Tak, one spełniają swoją funkcję, ale wizualnie przekazują wrażenie ciągłej improwizacji. Nawet jeśli dom jest czysty i zorganizowany, ten obraz odbiera wnętrzu wartość i sprawia, że wszystko wygląda na prowizoryczne. I znowu, to nie ma nic wspólnego z pieniędzmi. Chodzi o to, jaki komunikat wysyła przestrzeń. Kiedy takie pojemniki są na widoku, dom przestaje wyglądać na zadbany, a zaczyna wyglądać wyłącznie funkcjonalnie. Brakuje mu przytulności, brakuje harmonii wizualnej. Jak możesz to zmienić? Używając tych pojemników wyłącznie w zamkniętych szafkach, tam, gdzie pełnią swoją funkcję, nie wpływając na estetykę. A w miejscach widocznych wybierając kilka neutralnych pojemników. Szklanych, przezroczystych albo w jednolitym kolorze. I to już wystarczy. Nie musisz mieć wielu. Nie musisz kupować wszystkiego od razu. Kiedy w domu jest mniej wizualnego szumu, wszystko zyskuje większą wartość. Nawet to, co proste, wygląda dużo ładniej, kiedy stoi za tym intencja. Oczywiste figurki dekoracyjne. Oczywiste figurki dekoracyjne to kolejny element, który sprawia, że dom wygląda na nieuporządkowany. Takie dekoracje są bardzo popularne i właśnie dlatego odbierają domowi charakter.
Pomidory, kucharki, kurki, figurki szefów kuchni. To przedmioty, które każdy już widział w wielu różnych domach i które nie opowiadają żadnej historii o tym, kto tam mieszka. Problemem nie jest sama dekoracja. Problem pojawia się wtedy, gdy dekoracja staje się tylko oczywistym bibelotem, bez intencji, bez emocjonalnego znaczenia. Te przedmioty zajmują przestrzeń wizualną, przyciągają wzrok, ale nie dodają przytulności. Wręcz przeciwnie, sprawiają, że wnętrze wydaje się cięższe i przestarzałe. Jak możesz to zmienić? Usuwając te elementy i robiąc miejsce dla bardziej neutralnych i ponadczasowych przedmiotów. Ładna deska oparta o blat, prosty bowl, ceramiczna, drewniana lub kamienna dekoracja to rzeczy, które tworzą znacznie bardziej eleganckie wrażenie. To przedmioty, które nie krzyczą, ale harmonizują z przestrzenią. Kiedy dekoracja jest bardziej cicha, dom wydaje się bardziej uporządkowany, lżejszy i znacznie bardziej przytulny. I po raz kolejny, nie chodzi o to, by mieć więcej rzeczy. Tylko o to, by wybierać lepiej. Na koniec, ale nie mniej ważne. Plastikowa zasłona prysznicowa. Plastikowa zasłona prysznicowa naprawdę jest praktyczna. Ale wizualnie daje wrażenie czegoś tymczasowego, kruchego, niemal improwizowanego, nawet jeśli jest czysta i zadbana. Ona nie otula. Nie daje wizualnego komfortu. I sprawia, że łazienka wygląda skromniej, niż w rzeczywistości jest. Łazienka również jest częścią domu. To przestrzeń pielęgnacji, pauzy, początku i końca dnia. I kiedy wygląda chłodno lub niedopracowanie, to uczucie przenosi się na resztę domu. Jak możesz to zmienić? Wybierając zasłony z wodoodpornego materiału, w jasnych i gładkich kolorach, które nadają więcej przytulności i elegancji. A jeśli to możliwe, szklana kabina prysznicowa również pomaga sprawić, że przestrzeń staje się lżejsza i wizualnie czystsza. Detale robią w tym pomieszczeniu ogromną różnicę. Kiedy łazienka przekazuje troskę, cały dom automatycznie wydaje się bardziej przemyślany. Czasami wydaje nam się, że żeby dobrze czuć się w domu, trzeba zmienić wszystko. Kupić nowe rzeczy. Zrobić remont. Wydać więcej. Ale w większości przypadków dom nie potrzebuje więcej, potrzebuje lepiej. Lepszych wyborów. Więcej intencji. Więcej troski o to, co widzimy każdego dnia. Dom wpływa bezpośrednio na nasz nastrój, nasz odpoczynek, a nawet na to, jak odnosimy się do osób, które z nami mieszkają. Kiedy przestrzeń nas otula, zwalniamy. Kiedy jest wizualnie lekka, umysł też odpoczywa. Nie chodzi o to, żeby mieć idealny dom. Chodzi o to, żeby mieć dom, w którym czujesz się dobrze, sobą, w spokoju. Dom, który cię obejmuje na koniec dnia.
Drobne zmiany, takie jak te, które dziś Ci pokazałam, potrafią całkowicie odmienić to odczucie. I z czasem dom zaczyna zyskiwać więcej wartości, nie finansowej, ale emocjonalnej. Jeśli spodobały Ci się te treści, zostaw lajka. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. I napisz w komentarzach, którą z tych sytuacji najczęściej zauważasz w swoim domu. Jestem Marieta Fernandes. I tutaj, na DecorCasa, dbamy o dom, żeby dbać o tych, którzy w nim mieszkają. Do następnego filmu.